Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce na 18 września, na sobotę. No i można by było powiedzieć sobota, dzień miotły i mopa, ale wcale nie wiem, czy nam się będzie chciało sprzątać, bo myślę, że będzie nam się chciało wykorzystać dobrą pogodę, jeżeli w miejscach, w których Państwo mieszkacie, ona rzeczywiście dobra będzie, jak również chęć takiego ruchu, nasycenia się życiem. No i proszę Państwa, bardzo dobry dzień, jeżeli chodzi właśnie o numerologię, do wszelkiego rodzaju komunikacji, czy poważnych rozmów, czy wszelkiego rodzaju, można powiedzieć, podróży, czy na przykład kupowania jakichś wczasów, może na Boże Narodzenie, albo jakiś last minute na szybko. No i proszę Państwa, dwie dziewiątki, bo o 18 daje dziewiątkę i dziewiątka z miesiąca, czyli taki bardzo dobry czas do pomagania innym ludziom, do uwrażliwienia nas na krzywdy innych ludzi, ale też do takich, bym powiedziała, przemyśleń duchowych, do pracy nad sobą, jak również zrobienia czegoś, z czym wcześniej mieliśmy problem. I proszę Państwa, aspekty, gdyby ktoś nie mógł rano spać, to bardzo dobry aspekt, Księżyc w trygonie do Merkurego, 7:35, czyli zakupy powinny być bardzo udane i w dobrych cenach, jak również komunikacja i szybko wszystko powinniście załatwić. Później 11:14, Księżyc, koniunkcja Jowisz. I tutaj z jednej strony jest to niby dobry aspekt, bo nasze emocje będą bardzo duże, intuicja wzrośnie, ale z drugiej strony, żeby z tymi emocjami, szczególnie takimi melancholijno-depresyjnymi, nie przesadzić. I później, proszę Państwa, o 22:22 Księżyc wchodzi do znaku Ryb, czyli bardzo dobry czas, można powiedzieć, do bycia w domu, bycia z rodziną, do obejrzenia jakiegoś, nie wiem, dramatu, melodramatu, powspominania. Myślę, że powinno być fajnie, powinno być naprawdę fajnie. Dobrze, kochani, to tyle, jeżeli chodzi o energetykę. Dzisiaj będę wyciągała karty, proszę Państwa, tarot nowoczesny. I jeszcze dzisiaj powiem taką historię, że od razu po dzisiejszej energetyce będzie następny filmik Energetyka na niedzielę, bo jutro bym chciała mieć cały dzień wolny, więc będę dzisiaj zrobię, żebyście Państwo też wiedzieli, co robić. Czyli teraz przechodzimy do soboty, do poszczególnych znaków zodiaku i dzisiaj, kochani, zaczynam od lwa.
I już tasuję karty i pytamy się, co czeka poszczególne znaki zodiaku w najbliższym czasie, czyli jutro. Co dla lwa? Dla lwa, kochani, królowa mieczy. Czyli królowa mieczy oznacza bardzo dużą inteligencję, ale również skrupulatność. Jeżeli w tygodniu nie mieliście czasu, drogie lwy, do pilnowania czegoś, do skupienia się na tym, co ważne, do podgonienia z czasem, to jest naprawdę bardzo dobra karta. Gdybyście chciały nad czymś posiedzieć, czy nad dokumentami, czy nad rachunkami, czy nad jakimiś innymi trudnymi zadaniami, gdzie trzeba znaleźć rozwiązanie, to jutro jak najbardziej jest dobre rozwiązanie. No i ta karta też mówi, że dobra do relacji z kobietami. Co dla panny? Dla panny karta Rydwan, bardzo aktywna karta. Myślę, że panny będą jutro bardzo zajęte, nie będą wiedziały, w co ręce włożyć, ale tak bardzo, bardzo pozytywnie. Gdyby chciały gdzieś jechać albo zaplanować podróż, też jest bardzo dobry czas i do komunikacji wszelkiej też można powiedzieć dobry, dobry, dobry czas. Przechodzimy teraz do wagi. Co u wagi? U wagi siódemka buław. Siódemka buław to jest taka karta pokonywania przeszkód, walczenia o swoje, czyli jutro niektóre wagi będą pokonywały przeszkody, być może same ze sobą, bo na przykład trudno będzie się im do czegoś zebrać, albo będą swoje racje, do swoich racji przekonywali innych, tak? No i tak jest to pokazane na tej karcie. Może troszeczkę zwrócić uwagę na dotlenienie organizmu i w ogóle układ krążenia. Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona, kochani, bardzo dobra karta, Królowa Pucharów. Królowa Pucharów jest bardzo ciepła, bardzo taka empatyczna, bardzo dobra, służąca dobrą radą, więc myślę, że jutro Skorpiony będą empatyczne i służyły dobrą radą i każdy powinien być z tego, można powiedzieć, zadowolony. Natomiast sprawy związane z kobietą, kobietami będą ważne. Może na przykład jakieś spotkanie, może coś z kobietą, kobietami będziecie Skorpiony ustalali. Natomiast też bardzo dobry czas do wszelkiego rodzaju twórczości. Przechodzimy, kochani, do Strzelca. U Strzelca karta Sprawiedliwość, czyli jutro waszym doradcą powinna być rozwaga, rozwaga jako pierwsza rzecz. Druga rzecz, zdrowa kalkulacja i wyważenie. I jeżeli jakiekolwiek decyzje będziecie podejmować, to oczywiście możecie, ale podejmujcie je, tak bym powiedziała, bardzo rozsądnie, wyważenie. Nie słuchajcie tego, co inni mówią, tylko podejmujecie decyzje po ich czynach. Tutaj też przy sprawiedliwości nieraz trzeba dopilnować dokumentów, papierów, może zrobić z czymś porządek, może nie daj Boże jakiś mandat albo rachunek niezapłacony.
Dobrze, przechodzimy teraz do koziorożca. U koziorożca karta biedy, czyli jutro uważajcie, koziorożcy, żebyście za dużo pieniędzy nie wydali, czyli uważać z zakupami i normalnymi internetowymi. Natomiast też ta bieda może się zrealizować w ten sposób, że coś sobie zaplanujecie, czego na przykład nie zrealizujecie, więc na to też należy zwrócić uwagę. Co dla wodnika? Dla wodnika rycerz mieczy. Tutaj tak bardzo posępnie wygląda i widać, że tam strzyże kobietę i ona jest przestraszona, ale co oznacza rycerz mieczy w rzeczywistości? Oznacza bardzo duży, rozwinięty intelekt, bardzo nowatorskie pomysły. Więc jutro, nawet jeżeli środowisko będzie niezadowolone, to otwierajcie się na swoją indywidualność, otwierajcie się na swoje nowatorskie pomysły. Relacje z mężczyzną, mężczyznami mogą być ważne. Co dla ryby? Dla ryby paź buław. Paź buław mówi o tym, że możecie być troszeczkę poddenerwowane i szybciej mówić niż pomyślicie, więc byłabym za tym, żeby się nieraz może troszeczkę ugryźć w język, żeby się komuś nie narazić. No i generalnie sprawy związane z dziećmi, zwierzętami mogą być ważne. Może troszeczkę na serce zwrócić uwagę, co u barana? U barana bardzo dobra karta do spraw uczuciowych, więc jeżeli wy barany chciałybyście kogoś poznać, to rewelacyjny czas, żeby kogoś poznać, to jest primo. Drugie, gdybyście chciały na przykład wreszcie pobyć ze swoją partnerką albo partnerem, to też jest czas dobry, żeby się nie śpieszyć, żeby popatrzeć sobie w oczy, czy chociażby siebie pogłaskać, czy poprzytulać. Myślę, że to, co będzie związane z drugim człowiekiem, czy w uczuciach, czy w przyjacielskości, będzie dla Was dobre i ważne. Co dla byka? Dla byka kontrowersyjna w tej talii karta moc, ale w normalnym znaczeniu oznacza, że jeżeli jakiś byk ma pomysł i nawet 100 osób mu powie, puknij się w głowę, co ty sobie tam wymyśliłeś, wymyśliłaś, ale byk chce to osiągnąć, nie ma możliwości, żeby tego nie osiągnął. Siła waszych marzeń, myśli, działań będzie ogromna. No i urok osobisty też. No i możemy powiedzieć, to jest też karta zwycięstwa. Idziemy dalej. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt karta księżyc. Czyli teraz tak, z dobrych rzeczy to może Wam intuicja na przykład bardzo wzrosnąć. Z dobrych rzeczy sprawy związane z starszą kobietą, babcią, ciotką, mamą mogą być ważne. Ze złych rzeczy uważać, żeby nastroje melancholii, pesymistu, pesymizmu też nie były złe. Krystyna mówi, że myślę, że to była karta dwójka pucharów. Tak, dwójka pucharów, a ja jak powiedziałam, dwójka pucharów. Jeżeli chodzi o tą kartę, to dwójka pucharów, jeżeli się przejęzyczyłam, bo tutaj jest z czeskiego, ale symbolikę znam, na pewno dwójka pucharów. Może za szybko powiedziałam, kochani, więc przepraszam, jeżeli się przejęzyczyłam. Natomiast do miłości jak najbardziej lepsza. Krystynka, napisz, co powiedziałam, czy jak ją nazwałam. Dobrze. Idziemy dalej, czyli bliźnięta mamy i ostatni znak na jutro. Karta dla raka. Dla raka dwójka buław, tak? Dwójka buław to jest też bardzo pozytywną kartą, z dobrych rzeczy mówiąca otwieraj się, otwieraj się na innych ludzi, otwieraj się na wspólną radość, wspólne używanie, wspólne spędzanie czasu, również w przytulaniu. Natomiast z minusów niektóre raki mogą troszeczkę stać w rozkroku, robić to, nie robić to, tak? Ja bym powiedziała robić i robić ważne rzeczy, bo jutro naprawdę bardzo ważny, bardzo fajny dzień. Kochani, afirmacja dla nas wszystkich na sobotę. Na sobotę poddaję się miłości i przewodnictwu Ducha Świętego. Jeżeli nie wierzymy w Boga, to poddaję się miłości i przewodnictwu Wszechświata, czyli promieniować miłością i do wszystkich miłości wysyłać, a będzie zwielokrotniona, powróci. I jeszcze dwie dziękczynne karty dla Janki W. Pozdrawiam Cię, Janka. I dla Ciebie wsparcie. Gdybyś się bała, że jesteś na tym świecie sama i nie masz wsparcia, to aniołowie nad Tobą czuwają i osoby, które są po tamtej stronie też. I dla Huberta pokój, czyli teraz pracuj, Hubert, przede wszystkim nad pokojem i spokojem. Pracuj nad tym, żeby nikt ani nic nie było w stanie wyprowadzić cię z równowagi. A gdybyś był zdenerwowany, to wdychaj spokój i wydychaj. I wdychaj pokój i wydychaj pokój, wdychaj miłość i wydychaj miłość. Kochani, to wszystko, ale za 5 minut się znowu się spotkamy. Pani Inga pyta, prosi, ja też poproszę, oczywiście można, karty te dziękczynne są, jeżeli ktoś wesprze kanał i wtedy ja widzę i oczywiście wtedy wyciągam w podziękowaniu kartę dziękczynną. Więc jeżeli Pani Ingo ma Pani ochotę, to numer konta do wsparcia kanału jest na dole. Dobrze, kochani, kończę teraz i za 5 minut znowu się widzimy w energetyce na niedzielę. Pa, kochani.